To. Dlaczego jestem z Marleną? Takie jak podstawowe pytanie. Dlatego cofnijmy się 2,5 roku wstecz. Generalnie byłem takim sobie zwykłym szarym człowieczkiem, który zapierdalał tak jak większość szarych normalnych ludzi i do tej pory w zasadzie to cały czas robię. Cały czas to robię. Marlena, kiedy ja potrzebowałem 500 zł, żeby spłacić moje stare długi z jakiegoś tam kurde laptopa, którego kiedyś tam brałem, którego już w zasadzie już nie mam. Nie miałem wtedy pieniędzy. Zadzwoniłem do Marleny i spytałem się, czy mi pożyczy do następnego miesiąca 500 zł. Bo potrzebowałem kurwa 300 zł na ratę, no i tam 200 na życie, wiadomo, no bo miałem swoje problemy i w ogóle. Tego się już tłumaczyć nie muszę, mam nadzieję. Ale mogę się z tego wytłumaczyć, bo też miałem kurwa takie fazy, że musiałem i mamie pomóc, i tam tacie troszeczkę. Jak to wiadomo, jak to w życiu. Marlenka generalnie od razu po moim telefonie do mnie przyszła. Przyszła, co zrobiła pierwsze? Wzięła kartę bankomatową, wsadziła kurwa do bankomatu, wypłaciła mi te 5 baniek i mi te 5 baniek dała.
I powiedziała, co Rafatus, ja ci nie pożyczam, tylko je kurwa daję.
No tak. I chciałem jej to oddać, nie chciała od niej wziąć. Po miesiącu chciałem jej to oddać i od niej chciałem tego wziąć. Ale mało tego, chuj, już nie ale daj mi powiedzieć, nie chodzi o pieniądze.
Ale w zamian...
Nie chodzi o pieniądze. Chodzi też o wielokroć sytuacji. Ta, to jest fakt, że raz zostałem przez nią w pizdę, to jest oczywiście jest racja. Ale to przez mój zwykły debilizm, bo się najebałem. Poszedłem z nią kurwa na rocznicę, a się napierdoliłem, bo to akurat była nasza rocznica. Najebałem się kurwa jak szmata, dlatego się dla mnie kobieta wkurwiła i tyle. No i tak się zachowała, ja ją w sumie rozumiem. Bo chciałem jej zrobić na złość, dlatego że tego nie zrozumiałem.
A w zamian co Rafatus mi pozwolił, kurwa? U swojej twoja mama mieszkać u ciebie, tak?
No tak, no mieszkałaś u nas długo, ale to już mniejsza o to, to już akurat tego się nie wypomina.
Pracowałam, miałam daleko ten dojeżdżać.
Dokładnie, dokładnie, ale daj mi dokończyć. I teraz myślę, że w tym momencie ciężko by było znaleźć kobietę, która pokochałaby mnie za to, jakim jestem, bez tego wszystkiego. Jeżeli ja teraz bym się pokazał, bez jakiegoś internetu, bez tego, kim tutaj jestem na tym całym YouTube, bez tego, kim ja w ogóle jestem, wiesz, no w całym tym świecie internetu, mimo tego wszystkiego, to myślę, że by było mi ciężko.
A jakby to wszystko tak...
Oczywiście znajdują się kobiety, które chcą ze mną się poznać, które chcą ze mną pogadać, ale to nie jest to samo, to wtedy poznawałem, jak wtedy poznawałem Marlenę. Jeżeli wy tego nie rozumiecie, to sorry, do tego dorośnijcie.
A Marlena co ci daje wsparcie?
Marlena, możliwe, no jest, ma czasami odpały, jest czasami popierdolona jak jebana doniczka, kurwa, która spadła z 10 piętra, ale czasami naprawdę, kurwa, wyraża swoje zdanie, pomaga mi w wielokrotnych sytuacjach, daje mi w chuj wsparcia, w chuj tego wszystkiego, które nie dałaby mi żadna kobieta.
A... Wsparcie ci daje.
Więc proszę, naprawdę, nie oceniajcie ją taka, jaka jest na tych streamach, bo nikt nie zna jej prywatnie.
Ale Rafat...
Także piąteczka,
Miłość od pierwszej pożyczki piszą. <laughs>
Miłość od pierwszej pożyczki. Na pierwszej pożyczki się nie zaczynało, bo pierwsza miłość to była, proszę ja was, jak kurwa z nią byłem w barze. Na kursach barmanskich, to dopiero tam, słuchajcie, właśnie jak zapoznałem Marlenę. Marlenę zapoznałem, proszę ja was, na kursie barmańskim. Byłem tam generalnie też przypadkiem. I na mnie się patrzyła kobieta, kurde, cały czas. Przez tydzień. A ja jeszcze...
A ty to co, nie patrzyłeś się na mnie, tak siedziałeś.
No też się patrzyłem, bo mi się spodobałaś, no przyznaję.
Ty też mi w oko wpadłeś.
Ale daj dokończyć. No i generalnie ja chodziłem na nocy do cukierni, prywatnie sobie pracowałem, żeby zarobić parę groszy.
Motylki w brzuchu poczuło.
To chodziłem sobie na nocki i generalnie tak kończyłem robotę 3 w nocy, bo do mnie jeździłem sobie samochodem wtedy i o 3 w nocy sobie kurde wracałem do domu. I kurwa mać zapierdalałem na kursy barmańskie, które były o 9, 10, zależy, nie? No i kurwa generalnie no i co? No i przychodziłem te kursy. No i żem kurde sobie tam klał, nie? Zazwyczaj tak się ustaliłem z Moranem, że jak nie wchodziłem, to albo mam misetkę, albo browara, albo to i to, albo zależy co chciałem, bo to był prywatny bar, gdzie były prywatne kursy barmańskie. No i pewnego czasu powiedziałem do Marleny, słuchaj, tak jak teraz ją siedzę, tylko że ona siedziała po tej stronie, pamiętam tak dziś Marlenka, siedziała po lewej mojej stronie i mówię do niej,
A ty co rusz się bardziej do mnie przysuwałeś, taką.
tak, a ja tylko tak i tak w końcu jej mówię, tak jak teraz, mówię do niej, ty masz okres? A ona powiedziała tak. No i później ją przyprowadziłem do domu, jakoś tam po jakichś tam akcjach, gdzie on tam koleżanka pocisnęła, tam nieważne już to, nie? I moja mama do niej mówi, no jest niemożliwe. Ja mówię, co jest niemożliwe? No pokaż dowód. I się na dowodzie okazało, że żeśmy się urodzili tego samego dnia.
Przecież w parze się byli.
W barze już wiedzieliśmy o tym, ale nie chciałem o tej matce powiedzieć, bo myślałem, że ona o tym nie wie. I kurwa generalnie okazało się, że w barze poznaliśmy się tego samego dnia. Znaczy urodziliśmy się, a poznaliśmy się innego dnia. No.
No.
Zresztą pokaż dowód, pokaż dowód, nie pokaż dowód. Ja tak to pokażemy im, dawaj, udowodnimy im.
No co ty, to był...
No pokaż dowód, pokaż dowód. Proszę, pokażę wam dowody. Patrzcie się.
Jak ty jesteś moim bratem bliźniakiem. <laughs>
O, brat bliźniak, no zaraz jeszcze, breko. Gdzie jest mój dowód?
No przecież tylko starsza kurwa jestem.
Daj dowód.
No ej, ty co kurwa zakryjesz?
Zakryję, nie bój się. Tutaj tylko jest data. Ja mam tutaj datę 6 maja 95, bo gdzieś masz datę. No ja też zakryję.
No kurwa, no to masz.
Zobaczcie, tu jest mój dowód, mój ryj.
<laughs>
Zobaczcie, 6 maja 95 rocznik. Tak? Wszyscy widzą doskonale, wszyscy widzą. Róbcie teraz te odszoty. To jest mój dowód, a to jest dowód Marleny, słuchajcie.
Oni piszą, że my od jednej matki. Rafatus.
A to jest dowód Marleny. Czyli mój dowód.
I dowód Marleny.
Jak oni piszą, że ma od innej matki RAFATUS!
Czy od jednej matki? Nie, to nie jest od jednej matki. Zobaczcie, tu macie akurat w dowodzie macie takie coś jak nazwisko rodowe. Tu jest Gałązka. Marlena Gałązka. Tak. Tu macie Marlena Gałązka.
No dobra, mniejsza o to.
To niech ostry złapie.
No dobra, jest no.
Marlena Gałązka. A tutaj macie moje. Rafał Andrzej Kowalczyk.
Wow! Jak to wygląda.
Rafał Andrzej Kowalczyk.
Z jednej próbówki piszą.
Z jednej próbówki, no najwyżej, z jednej próbówki. Więc tak jak mówiłem, tyle mam do powiedzenia w tym momencie.